Siemanko, siemanko, jest Adi. Jestem ja, jesteśmy w, Brne, w Brwinowie. No taki ładny kanałek, zobaczymy co będzie. Tam jest nieopodal, gdzieś tam jest most, gdzieś tam dalej, no po prostu. Dobra, idziemy do niego. Plaża ja. Dobra, jesteśmy już na miejscu prawie docelowym. Zobaczymy, jak tutaj będzie. Ogółem miejsce bardzo fajne. Co, głęboko? Głęboko? E, to możliwe jeszcze. Dzieła, trzeba wchodzić, nie ma co pitu pitu. Tu tego, moi drodzy, o kurde, tu jest grząsko. Ciekawe, jak to jest głęboko. A, zobaczymy. O, nurt jak należy. Teraz wchodzimy powoli, bo to wiecie, jak to może być. Ja to wejdę krok. O, dobra, mamy tu już do, do kolan. Teraz zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Ciekawe, czy tutaj ktoś łowił. O, już mam jakąś blachę. Tak, jest jakaś blacha ładna. Siup. Zobaczymy. Jedno wiem, siatki tutaj nie ma. To jest dobrze. Dobra. Ciapamy, ciapamy. A i z tego miejsca pozdrawiam Janka Matejkę, Janek Honza, Honza Matejka. No, pozdrawiam jeszcze Anię Bogucką, Waldka. Bardzo fajni ludzie. No i co, dobra. Coś będę miał fajnego, to pokażę. Tak, tak, mam i ja. Flaming jest tam, się wyłania. Jest Puszkin. I tam drugi pod tym, pod brzegiem tam jest. Jakiś tam pieniążek stalowy, typu trzy i pół grosza. No i taka jakaś obejma. O ty, na brzeg ją. Zobaczymy, może coś tu jeszcze będzie. Bo na razie to jest bida. Taka bida, że no nic nie ma. <laughs> Po prostu, no co, ale co zrobić, to kurde, ludzie. Nie zawsze od razu Eldorado. Trzeba pomacać, potegować. Niestety dzisiaj Machonego ze mną nie ma. Miał być, ale tam ma jakieś tam leczenie lewego ból, bulgulatora. O, tu jakieś ciasto jest. O panie! No i jest obejma numer dwa. No i Flaming, Flaming, coś to się za zakopał. Ja się odkopię, zara. Panie, a to wróci do żywych. Dobra, jednak coś jest. Yy,
Jest pierwszy pańcio, hehe.
Ta. Ma gwoździe kolejowego starego. Artur, zobacz, Artur, zobacz. No, patrz, normalnie pręci sławy tu wystają, a ja z nimi nic nie mogę zrobić. O, tu jakieś tego. No zobacz. No. Te dwa udało się jakoś tam urwać, ale co z resztą?
Opa. O, tu jeszcze jakieś... O, co tu? <laughs> Ja nie mogłem znaleźć, a tu jest na oko. Ty zobacz, patrz, na oko. <laughs> Coś jeszcze może będzie? Co tutaj? Co tu? Co tu? Zobaczymy. O! Tutaj jakieś mam jakieś przyciąganie.
Kurde.
Co tam masz?
Beton.
Beton zbrojowy?
Beton, no, zbrojony.
No, to musisz sobie co odłamać i no i tyle, panie. No i jest wreszcie takie coś. Jest taka śrubka łączeniowo-kolejowa i meteoryty. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, kochani.
Też mam coś, widzę.
A ja biorę się dalej do poszukiwań. Właśnie Adi złowił synonim po prostu, jak można to, to powiedzieć, kunszt magnesiarstwa, czyli śruba kolejowa.
Śruba.
No i ja mam coś, mam coś, tak, jest śrubka kolejowa, cyk, jakieś tutaj wkręty, gwoździki, tu tego, dobra. Tutaj o, do środka, do środka, pyk. A co tam, to musi być w wiadrze, a nie, gdzieś tam będę szukał, chodził. Jest dzisiaj pogoda, typowo taka, żeby iść spać, ale ja tu coś właśnie mam. Zobacz, o panie, no dwie piękne ruły. Pozdro, Jacob July.
Blachy takie dosyć grubej, także przyjemna.
No i zobaczcie, u mnie jest taki kawałek takiego, że już nie wiadomo czego w ogóle, to jest to stalowe, ale zobaczcie u Adiego. Ten, taka lina.
Taka lina.
Jakby ktoś potrzebował do holowania, Adi tanio sprzeda. Dobra, no kochani, to mi się podoba, jest druga śrubka, ale jeszcze to nie jest wkręt kolejowy. Ale co tam, przed nami jeszcze wszystko. Ale zobaczcie, no jest towar, jest towar jednak, bo tam totalnie jest czysto, o dziwo, totalnie czysto, dziwne. No i łowimy tutaj. Zobaczcie, zobaczcie, no i num śrubka numer trzy. Ej, co to jest? Bo to zobaczcie, jest coś dużego. A wiem. To nie jest blacha, mój drogi, tylko to jest kawałek jakiegoś tam plastiku.
Nie trzyma.
Trzymam siebie?
Nie, ale coś taki tu jest właśnie taki.
Masz coś chyba? Nie.
Mam coś pod nogą. Ale to chyba jest beton, wiesz?
Nie, ale... Tak, tu jest zbrojony beton. Ty, to, to uważać tutaj.
No, tak, dobra.
Ciągnąłem za sobą magnes i wychodzi taki oto właśnie pręcik zbrojeniowy, nit.
Jak no, bo tutaj mam to tego, to samochodu nie wejdzie.
O, i coś jeszcze mamy. A, tu jest ta śruba, którą poprzednio zamówiłem, tylko spadła do wody. A tam coś się wydzierał mi tam Adrian. Ciekawe, co tam ma.
Cała taka
Rura? Dawaj ją! Zobaczcie, zobaczcie, Tiger wyczuł, ja wygrzebałem, wszystko się zgadza. Zaraz zobaczymy, co tu będzie na tym starym nasypie kolejowym. Położę sobie z Tigerem. Zobaczymy, czy skubany coś wyczuje. No ale zobaczcie, no jest nasyp, jak, jak, jak nic. Dobra. Nasypie, jak to wiadomo. Flamingówki. Romper. <laughs> Ja pierdziel. <laughs> Powiem wam tak. Miejsce bardzo obiecujące, bardzo fajne, bo tu jest jeden kanałek, tam jest drugi kanał po prostu. Yy, ale widać, że to było czyszczone. No i wracamy. Parę puszek było, widać, że strasznie stare były. No a co? Grosz do grosza, kilo do, do kila i będzie pita tequila. Tak, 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 kochani, dwie godziny, jak Zbisza strzelił. Adi jest zadowolony? No tak średnio, co?
Tak średnio, no. Ale może chociaż że czysto jest, że w wodzie.
Tak.
Najważniejsze.
Niestety deszcz nas wygania niesamowicie i zobaczcie, co nam wyszło. Chyba mam wiadro puszek, aluminium, rurki, jakieś tam śruby kolejowe były. Tutaj jeden magnes, drugi magnes, u Adiego, zobaczcie. Fajna lina. Fajna lina. Śrubki kolejowe. A jest i śruba kolejowa, kochani. Jest. I gwóźdź. Fafik obecny. No to wracamy do samochodu. Zobaczcie, tutaj bednarka jakaś leży. Coś takiego. Ej, pasuje to na złom. Fajne to to jest. I tu jest jeszcze... No. Trzeba się rozglądać. No, coś tu jeszcze będzie. Zobaczcie, jeszcze było pod spodem. To w drodze powrotnej całe prawie wiadro takiej bednarki poskręconej. No wiadomo, że to prawie nic nie waży, prawie nic nie jest warte, ale i tak idę w stronę samochodu, także no coś jest. No kochani, mieliśmy już odjeżdżać, ale tu patrzę, jeszcze złom nam nie daje za wygraną. Zobaczcie, tu jest cała bednarka, tam jest coś jeszcze, jakaś skrzyneczka. Kurde, tylko muszę przejść przez to bajoro. Dobra, najpierw zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Czy tu się w ogóle da się przejść, bo to trzeba będzie jakieś ciasto, czy dookoła.
Ja poszukam to może, ja sobie to znajdę.
Ty jeszcze poszukaj, tak, tak, dobrze mówisz. Dobra, zobaczymy to ciasto, jakie tu będzie. Ła! O! Tu jest tyle mułu, kochani moi, że tu się w... wteguje. O! Ale to się nie robi dla złomu. Dobra, idę na drugą stronę.
Kochani, już jestem tutaj. Jednak nie było tak strasznie. Ale powiem wam tak, ile tu jest aluminium? I ciągnę to aluminium, czy to jest stal, nie wiem. Ale na złom dzięki mnie trafi. A tu obok mnie jest taki głośnik. Nie wiem, czy go to widać. Nie widać go tutaj. On odstrasza ptaki, zwierzęta, psy, koty, inne kuny. Takie dźwięki wydaje. Przeraźliwe. No i mam. Wytachałem tutaj z tej karpy. Jest trochę drutów. No dzisiaj będzie na bogato, widzę, że jednak ten dzień będzie do wytrzymania. Teraz czas na tą bednarkę. Zobaczcie, ile tego badziewia tu jest. Masz kabel? Pusty, no szkoda. Ja ci życzę z całej siły, miał pełen kabel. No nie, no zobacz, ile tego jest. No dzisiaj mam dzień pod znakiem cienizny. No i tu jeszcze jest, o. Patrz, o. Tu jeszcze jest. O, tu jakieś jest, nie, to nie to. Ałaj! Się ukułem. Dobra. Jest taki wąż jadowity. Fajne, kolejne, zobaczcie, no. Kolejne druty. A jak wiadomo, Adi ma fajnego druta. Gdzieś tak słyszałem. Nie wiem skąd. I dam mu to, tylko którędy ja tu wyjdę. Zobaczcie, zobaczcie. Są te głośniki, przez które mnie boli głowa, ale co? No wiadomo, że tak trzeba robić. Ich jest tutaj pełno, jest jeden, drugi, trzeci, czwarty. Pewnie tak są po pięćdziesiąt metrów odległości od siebie. No i odstraszają biedną zwierzynę. I tak właśnie ma być. Tu widziałem bednarkę. Jest jeszcze, zobaczcie, jest. Schowała się, tutaj jest. Mamy cię. Właśnie słyszeliśmy konia. Teraz psy. Ptaki. I Adi jest.
Ale miedziuchy ile mam?
O, dobrze, dobrze. Gdzie z tego głośnika? Zobacz pan. No jest, to się opłaca. A tu jeszcze pół puszka. Dochodzę do Adriana. I też ma swoją odkrywkę. Ile bednarki, o panie. Tu będzie jeszcze zakopana pewnie. To dzisiejszym chyba filmikiem nazwiemy ten filmik w ogóle tytułem Bednarka. Ma swoją bednarkę po mojej lewej stronie, gdzieś to jest, o. Tutaj gdzieś tam miał, a ja tu mam, zobaczcie. Kurde, no idziemy i znowu znajdujemy. No i znowu tyle wygrzebałem. Bednarka numer uno. Ja się tą puszkę wydobywam. Czy to jest puszka w ogóle? Ta puszka.
Ale tego jest, powiem wam, towaru. Nie, to musimy się przejść z Adim tu wzdłuż tego, bo tego kanału, bo, bo pełno tego wychodzi. Podnoszę, zobaczcie. Tu jest jeszcze miedziucha w tym. Kurde, wow. Ile tego wyszło, jejku, rewelacja. Kochani, komentujcie, subskrybujcie i lajkujcie, bo to dzięki wam mój kanał się rozwija. Cześć!